Cześć, tutaj Piotrek, a z nami dzisiaj jednoślad, który zostawia aż 3 ślady.
Jednoślad.pl.
Jeżeli nie posiadasz motocyklowego prawa jazdy, ale chciałbyś czegoś więcej niż to, co oferują pojazdy klasy 125, to mamy dla Ciebie rozwiązanie. Peugeot Metropolis 400. Chyba przyznacie, że ten pojazd wygląda po prostu obłędnie. O tym, jak Metropolis 400 dobrze wygląda, świadczy nie tyle moje uznanie, co wzrok odwracających się przechodniów oraz kierowców samochodów, których mijam. Poza tym trzeba powiedzieć też, że to nie tylko wygląd, ale też dwa przednie koła, które są nadal dość niestandardowym rozwiązaniem w Polsce. To, co przemawia za Metropolisem 400, to nie tylko jego super wygląd, ale także bardzo bogate wyposażenie. Oprócz świateł w technologii Full LED mamy tutaj także komputer iConnect z pełnymi multimediami, GPS-em i połączeniem z telefonem. Mamy elektryczny hamulec, elektrycznie otwierane schowki, czy na przykład blokadę przechyłu. Metropolis napędzany jest jednocylindrowym silnikiem o pojemności około 400 cm3 i generującym 37 koni. Mogłoby się wydawać, że taka moc pozwoli już na bardzo dynamiczną jazdę, ale trzeba pamiętać o jednym. Ten sprzęt waży na sucho aż 271 kg. Jest to naprawdę kawał, może nie jednośladu, ale kawał pojazdu motocyklowego. Jak takie połączenie się sprawdza? Otóż całkiem nie najgorzej, bo może nie mamy tutaj rakietowych przyspieszeń i nie wiadomo jakiej dynamiki, ale z kolei jak na 400 te przyspieszenia, ta dynamika jazdy jest zupełnie wystarczająca i wręcz jeżeli ruszysz spod świateł, to mało kto będzie próbował z tobą stawać w szranki. No i w sprzęcie klasy premium, a za takiego uważam właśnie Metropolisa, nie mogło zabraknąć również regulowanej kontroli trakcji. Tą kontrolę trakcji możesz sobie również wyłączyć. Spalanie. Peugeot Metropolis 400 pokazuje, że spala około 4 litrów, 4-4,2 litra na 100 km. To, co na pewno wyróżnia ten pojazd, to oczywiście jego przednie zawieszenie wyposażone w dwa koła. Mamy tutaj zestaw takich trochę śmiesznych, małych wahaczy. Wrażenia podczas jazdy po zakrętach są, można powiedzieć, całkiem neutralne, chociaż ten układ powoduje, że trochę brakuje wyczucia, co dzieje się pod przednimi kołami. Co więcej, to zawieszenie jest również dość twarde, ale wydaje mi się, że jest to związane z tym, żeby skompensować Bujanie tego pojazdu, jakie pojawia się przy wyższych prędkościach na nierównościach. Jadąc z prędkościami powyżej 100 km na godzinę i wchodząc w zakręty na nierównej nawierzchni, możesz doznać takiego lekkiego pływania tego pojazdu. Nie jest to nic groźnego, trzeba do tego po prostu się przyzwyczaić. Wpływa to oczywiście w pewien sposób na precyzję prowadzenia, ale nie jest to nic, co dyskwalifikowałoby tą konstrukcję. Zaskakują hamulce i to wcale nie dlatego, że działają jak brzytwy. Właśnie przód jest dość tępy i trzeba mocno tą klamkę wcisnąć, żeby uzyskać skuteczne hamowanie. Najlepiej jest tego kolosa wyhamowywać obydwoma hamulcami, ale mamy tutaj też hamulec w podejście, który jest kombinowanym hamulcem, co znaczy, że dźwignią pod prawą stopą hamujemy zarówno przodem i tyłem. Wystarczy używać jednego pedału i wtedy faktycznie te hamowania są na zadowalającym poziomie. Dozowalność też jest całkiem niezła. Zdawać by się mogło, że mając trzy koła mamy do dyspozycji znacznie więcej stabilności i przyczepności. Czy tak jest? Nie mogę się z tym do końca zgodzić. Ten pojazd być może daje trochę więcej przyczepności na przedniej osi, ale z kolei mamy trochę mniej czucia tego, co dzieje się z tym przodem. To z kolei sprawia, że do końca nie wiesz, czy już straciłeś tą przyczepność, czy ona dopiero się zaczyna tracić. W każdym razie na początku uślizgu mamy trochę zachowanie jak w samochodzie. Ten pojazd tak jakby się trochę przesuwał, łapał podsterowność, a dopiero później zaczyna się klasycznie walić jak jednoślad. Dzięki temu masz być może trochę większy margines przy utracie przyczepności na reakcję. To jednak nie wszystko. Mamy elektryczny hamulec postojowy oraz system blokowania przechyłu. Gdy dojeżdżasz do świateł i prędkość spadnie poniżej 5 km na godzinę, pojawia się kontrolka informująca o tym, że ten system jest aktywny. Wystarczy wtedy przesunąć przycisk na prawej manetce i zablokować przechył. Dzięki temu, dojeżdżając do świateł, nie musisz się podpierać. Nie tylko wygląda to fajnie, ale na przykład używając w zimie motokoca, nie musisz wystawiać nóg na chłód czy deszcz. Bardzo fajna opcja, zwłaszcza że po chwili przyzwyczajenia działa to bardzo naturalnie. Jedyne co, o czym trzeba pamiętać, że jeżeli zablokujesz ten skuter w pozycji przechylonej, a możemy tak zrobić, tak jak zrobiłem w tym momencie, to odblokowując go, on od razu poleci, więc trzeba pamiętać, 270 kg może cię nagle przechylić i będzie kuku. Dlatego najlepiej blokować go sobie w pozycji po prostu pionowej. Co też fajne jest w tym właśnie systemie, to to, że mimo że mamy tutaj centralną podstawkę w standardzie, to właściwie nie trzeba jej nigdy używać. Nawet jeżeli stanąłbyś tym skuterem na bardzo pochyłej jezdni prostopadle do spadu, ustawiasz go sobie w pionie, blokujesz i on po prostu stabilnie stoi. Normalny jednoślad miałby problem stać w takim miejscu, szukałbyś, kombinował, jak go ustawić, żeby się nie przechylił. Metropolisa ustawisz niemal w każdej pozycji, na każdym nachyle nawierzchni. Ale trzeba pamiętać o tym, że jak go będziesz parkować, to ten sprzęt waży ponad 270 kg, a nie ma biegu wstecznego, który chyba by się tu czasem mógł przydać.
Warto zaparkować w taki sposób, żeby nie było problemu z wycofaniem pod górkę. O dbałości o szczegóły w konstrukcji tego pojazdu świadczy chociażby też taki bajer jak regulowane podparcie lędźwiów kierowcy. Możesz sobie je ustawić pod siebie. To, co również przydałoby się w pojeździe, którym spokojnie możesz polecieć w trasę, takim skuterowym pojeździe, to dłuższe podesty na nogi. Wtedy można by je sobie po prostu rozprostować. Ale tutaj z kolei mamy koła po bokach, więc jest to po prostu konstrukcyjnie nieosiągalne. Fajne jest też to, że Peugeot został wyposażony w takie nawiewy, które powodują, że w zimie okala cię struga ciepłego powietrza. Jeżeli zastosowałbyś sobie motokoc do tego sprzętu, to będziesz miał po prostu podgrzewanie dolnej części ciała. Myślę, że to jest super rozwiązanie. Przydałyby się oczywiście większe schowki. No, niektóre skutery przyzwyczajają nas do tego, że mają naprawdę dużo miejsca. Tutaj mamy dwa schowki. Jeden pod kanapą, drugi jako dodatkowy bagażnik z tyłu. Sprawdźmy, czy do tego tylnego bagażnika zmieści się pełnowymiarowy kask ze szczęką. Jak widać, producent nie kłamie. Pełnowymiarowy kask ze szczęką mieści się w bagażniku, choć trzeba pamiętać, żeby włożyć go najpierw szczęką do dołu, a później tył skorupy. Miałem okazję pojeździć Metropolisem po zakorkowanym mieście i muszę przyznać, że ten sprzęt nie różni się praktycznie niczym w skuteczności przeciskania się w korkach od zwykłego jednośladu. To, że ma trzy koła, czyli dwa z przodu, nie zmienia tutaj nic. Jego najszerszym punktem i tak są lusterka. Z kolei w trasie na ekspresówce czy autostradzie nie jest żadnym problemem osiągnąć prędkości nawet i niedozwolone, co trzeba przyznać, jak na pojazd oferowany na samochodowe prawo jazdy jest naprawdę imponującym wynikiem. Peugeot Metropolis 400 kosztuje 41 900 zł. Na pewno nie jest to mało w stosunku na przykład do osiągalnych na prawo jazdy B skuterów klasy 125. Skutery Metropolis produkowane są we Francji. Takie rzeczy też kosztują. Bogate wyposażenie również kosztuje. Dopracowanie detali tak samo. Na plus trzeba dodać, że jeżeli masz tylko samochodowe prawo jazdy, a chciałbyś czegoś więcej niż to, co oferują pojazdy klasy 125, to ten sprzęt jest jedną z niewielu odpowiedzi na rynku, które zaspokoją Twoje potrzeby. Lub nie. Czy kupiłbym sobie Metropolisa 400? Nie, ale to tylko dlatego, że mam motocyklowe prawo jazdy. Gdybym nie posiadał tego prawka, ale poszukiwał pojazdu, który jest w stanie dać mi sporo, choć za niemałą kasę, to na pewno rozważyłbym taką opcję. Z mojej strony to tyle, jadę dalej zadziwiać ludzi tym niecodziennym pojazdem i robić furorę na mieście. Cześć!
Oh, yeah! Jednoślad.pl.